Grand Prix Polonia w biegu na orientację, który odbywa się w Kwidzynie właśnie obecnie. Jesteśmy podczas drugiego etapu. Znajdujemy się przy finiszu, przy właściwie ostatnim punkcie, który muszą podbić wszyscy zawodnicy, ponieważ ostatni punkt jest łączny dla każdej kategorii. Przed sobą widzimy tutaj finisz, korytarz, który prowadzi zawodników prosto do mety, gdzie czeka na nich kubeczek z wodą, odpoczynek po ciężkiej trasie. Całe centrum zawodów mieści się na pięknej polanie. Możemy tutaj skorzystać z usług bufetu, który znajduje się po mojej lewej stronie. Mamy też kilka innych usług, jak przedszkole. Straż pożarna do nas zawitała po to, żeby udostępnić wodę do mycia. Także w taki sposób to właśnie wygląda. W tej chwili może podążymy bliżej centrum zawodów, które jest takim sercem, sercem tego miejsca. Gościmy obecnie około czterystu, czterystu pięćdziesięciu zawodników, z których część na pewno w tej chwili znajduje się w lesie. No taka jest specyfika tego sportu, że właśnie większość czasu wszyscy zawodnicy spędzają w lesie. Jest to przez długi czas to hamowało rozwój tego sportu, ponieważ jest to na pewno mało spektakularne, kiedy zawodnicy siedzą w lesie, nie możemy ich oglądać przez większość rywalizacji. Natomiast w tej chwili bardzo dużo zabiegów jest kierowanych w tą stronę, żeby te zawody przybliżyć uczestnikom spędzającym czas chociażby właśnie w centrum zawodów. Stąd też często wyposaża się zawodników w odbiorniki G P S. Taki system będziemy mieli jutro podczas ostatniego etapu. Dzisiaj natomiast na, w lesie ustawione są radiokontrole, z których na bieżąco wyniki przesyłane są prosto do systemu internetowego zawodów, gdzie każdy może się zalogować i zobaczyć na bieżąco, jak ta rywalizacja się klaruje. Widzimy tutaj, ilu sponsorów zdecydowało się też wspomóc nasze zawody. Grand Prix Polonia to jedne z najstarszych zawodów, które są organizowane w Polsce. To jest już trzydziesta trzecia edycja, od trzydziestu trzech lat Grand Prix Polonia organizowane są w naszym kraju. Jest to specyficzna impreza, która trafia do każdego organizatora w różnych częściach Polski na dwa lata. W tym roku i w przyszłym roku będzie to organizował Kwidzyn. Witała już i na Mazowszu, i na Pomorzu, I na Dolnym Śląsku, praktycznie w całej Polsce mogliśmy na tej imprezie biegać. W tym roku właśnie Kwidzyn jest gospodarzem i całe szczęście, ponieważ okazało się, że tutejsze tereny są bardzo ciekawe, bardzo wymagające, e, górzyste z jednej strony, z drugiej strony jest też, są też elementy płaskie, w których zawsze niby łatwiej się biega fizycznie, ale dużo ciężej utrzymać kierunek, dużo ciężej e, utrzymać tą koncentrację i orientację. Także mamy tutaj po prostu wszystko, co, je, co jest wymagane do zbudowania ciekawej, wymagającej trasy. E, myślę, że to też było głównym powodem, dlaczego postanowiło tutaj zawitać bardzo dużo znanych orientalistów, e, uczestników Mistrzostw Świata, wielokrotnych reprezentantów Polski. E, także te kategorie elity są bardzo, bardzo dobrze obsadzone akurat, w, akurat na tegorocznym Grand Prix Polonia. E, w tej chwili znajdujemy się przy stacji sczytywania e, chipów. Jest to miejsce, w którym po zakończeniu swojego biegu każdy musi e, włożyć chipa, z którym biegał, do, do specjalnej puszki kontrolnej. Wtedy wyniki e, przekazywane są do, do komputera. E, w tym momencie od razu dowiadujemy się, jaki był czas biegu, czy pokonaliśmy trasę dobrze, czy zdobyliśmy wszystkie punkty, czy zdobyliśmy odpowiednie punkty. E, dostajemy też wydruk, w który, na którym widzimy ogólny czas biegu, e, miejsce, na którym ukończyliśmy rywalizację pośród wszystkich osób, które do tej pory ukończyły, e, oraz czasy pomiędzy poszczególnymi punktami. Także naprawdę mamy tą e, statystykę na dzień dobry praktycznie e, bardzo szeroką. W tej chwili możemy zobaczyć, jak tutaj jeden z zawodników właśnie z U K S Azymut czterdzieści pięć Gdynia sczytuje, e, sczytuje swój chip. Chwileczkę dalej mamy, kawałek dalej mamy e, właśnie to, co jest najważniejsze, myślę, dla zawodników w tym momencie. Po pokonaniu trasy biegu klasycznego, czyli najdłuższej trasy, jaka jest możliwa e, w biegu na orientację, czyli miejsce takiego odpoczynku, napicia się wody, która w takich temperaturach, jakie tutaj nas przywitały, e, no wszyscy na, wszyscy na to czekają, pomimo że w terenie występowały dwa punkty wodopojowe. E, no i może przejdziemy tutaj do kilku zawodników, którzy wrócili z lasu. Bieg na orientację ma tą, ma taką charakterystykę, że nie koncentruje się wyłącznie na bieganiu profesjonalnym, nie, wyłącz-, nie tylko na elicie, ale jest to sport rodzinny. Mamy tutaj właśnie e, rodzinę Moszkowiczów, którzy przyjechali do nas aż z Krakowa, także kawałeczek mieli do pokonania. E, to może, panie Pawle, jak się podobał teren?
No, teren jest bardzo ciekawy. Nie spodziewaliśmy się tutaj na, na Pomorzu tak dużych gór i tak, tak ciekawej rzeźby terenu.
I fajne warianty, i trzeba było wykazać się czytaniem mapy. Trasy bardzo, bardzo fajne. Pogoda sprzyja, także idealnie można powiedzieć.
A co was zmotywowało, żeby taki długi kawałek pokonać, żeby z, z Krakowa aż tutaj przyjechać?
Głównie chyba pogoda, bo na południu to bardzo gorąco. Tutaj też jest gorąco, ale zawsze perspektywa morza to tak ochładza. Także no poza tym zawody skumulowane tak w czasie i w miejscu, bo za tydzień też w Sztutowie będą, będzie Grand Prix Pomorze.
Koło Gdańska, tak.
A poza tym córki są na obozie tutaj nad morzem, więc chcieliśmy razem spędzić ten czas i dojechaliśmy po prostu.
A powiedz, ty też biegałaś na trasie?
Tak? <laughs> Tutaj był zawodnik, właśnie wrócił z trasy.
Jak ci poszło dzisiaj?
Powiedz, jak ci poszło?
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
No to rośnie nam mały mistrz. E, rozumiem, że prze-, przekuwacie swoją pasję, chcecie ją przekazać swoim dzieciom. Dlaczego, dlaczego uważacie, że, że to jest dobry pomysł, żeby właśnie, e, dzieci też uprawiały ten sport, w który, którym jest też waszą pasją?
No to jest idealny, idealny sport, ponieważ tu jest, jest na łonie natury, jest powiązany z przemieszczaniem się w różne ciekawe rejony kraju. No i wysiłek fizyczny, a zarazem też jest to dyscyplina, która, która rozwija umysł. Także jest to fajne połączenie i tej strony fizycznej, i, i strony umysłowej, intelektualnej.
Również z doskonałym odpoczynkiem, prawda?
Dokładnie tak.
E, no i teraz może przejdziemy tutaj troszeczkę w inne klimaty, ponieważ e, przyjechał do nas Michał Olejnik. Tak jak wspominałem wcześniej, e, Grand Prix Polonia zgromadziło wielu utytułowanych zawodników. E, Michał Olejnik jest wielokrotnym reprezentantem Polski, medalistą Mistrzostw Świata, złotym medalistą Mistrzostw Świata juniorów e, w biegu na orientację, zdobył złoty medal w sztafecie. E, Z tego co wiem, to dopiero co wróciłeś ze Szkocji, z Mistrzostw Świata Seniorów. Może najpierw nam powiedz, jak tam ci poszło.
E, tak, zgadza się. W zeszłym tygodniu, no w zasadzie no, tydzień temu wróciłem z Mistrzostw Świata w Szkocji. E, startowałem w sprincie, gdzie niestety po błędach nie udało mi się zaeliminować do finału, ale następnie miałem bardzo dobre dwa biegi na sztafetach sprinterskich, gdzie nasz team zajął jedenaste miejsce. I następnie bardzo dobry bieg na sztafetach leśnych, gdzie polski team skończył na dziewiętnastym miejscu.
Mistrzostwa Świata Seniorów to jest taka impreza, na którą szykujesz swoją formę, taki e, najwyższy wystrzał swojej formy w ciągu roku. Podejrzewam, że w tej chwili musisz być wykończony, a jednak podjąłeś decyzję o tym, żeby chwileczkę po przyjeździe znowu wsiąść w samochód i zawitać na kolejne zawody na Grand Prix Polonia. Co cię do tego skłoniło?
Na pewno organizatorzy mnie do tego zmobilizowali. Ja sam chciałem wykorzystać to, że miałem świetną formę na Mistrzostwach Świata, więc dalej cieszę się z szybkiego, fajnego biegania. Tak jak mówiłem, organizatorzy zapewnili mnie, że będą fajne tereny, fajne mapy, fajne osoby do pościgania. Dlatego zdecydowałem się tuż po Mistrzostwach Świata, gdzie miałem szczyt formy, przedłużyć troszkę to mocne bieganie jeszcze o ten weekend i, i startuję jeszcze teraz.
To wiemy już, jakie były zapewnienia organizatorów, natomiast jesteś już po drugim etapie. Powiedz nam, czy, czy one się spełniły, czy, czy jesteś zadowolony z terenów i tras, jakie tutaj cię przywitały, czy to jest dobry wyjazd dla ciebie?
Zdecydowanie dobry, tak jak się spodziewałem, nie będzie tutaj, nie było tutaj, nie wiem jeszcze co będzie jutro. Do tej pory nie było y, nic bardzo trudnego. Oczywiście ten teren nie jest wymagający technicznie, jest na pewno bardzo szybki. Dzisiaj było dużo więcej przewyższenia, aczkolwiek y, jestem usatysfakcjonowany. Teren dzisiaj zwłaszcza był bardzo urozmaicony, od y, moreny po mikrorzeźbę, y, zmienne, zmienną przebieżność, więc y, na pewno dzisiaj, dzisiaj było ciekawie. Wczoraj troszkę więcej biegania po drogach, ale jeśli chodzi o trasy, jestem usatysfakcjonowany.
A powiedz, jak twoje wyniki się kształtują na Grand Prix Polonia?
W tym momencie prowadzę pięć minut przed drugim i trzecim zawodnikiem. Mam nadzieję, że uda mi się to utrzymać w dniu jutrzejszym i wygram całe zawody.
Dziękuję ci bardzo za ten krótki wywiad. Co mogę ze swojej strony powiedzieć? Jutro czeka nas ostatni etap, najrozstrzygnięcia we wszystkich kategoriach. Zawody odbędą się na Miłosnej, także wszystkich gorąco zapraszam. Myślę, że przedstawiliśmy już, że bieg na orientację jest bardzo ciekawą formą spędzenia wolnego czasu, także zapraszam też gorąco wszystkich chętnych na Grand Prix Pomorza, które odbywają się w Gdańsku w przyszły weekend oraz na wiele imprez e, takich ogólnodostępnych, bardziej skierowanych właśnie pod osoby, które nigdy nie brały w tym udziału, które odbywają się w każdym mieście, w Gdańsku, w Gdyni, w Kwidzynie. Wystarczy się rozejrzeć. W Kwidzynie akurat U M K S Kwidzyn, taki klub zajmuje się organizacją eventów na orientację. Tomek Muller prężnie działa, żeby tych eventów było jak najwięcej, także gorąco zachęcam do tego, żeby spróbować swoich sił w biegu na orientację. Dziękuję bardzo.